Pomimo niesprzyjających warunków atmosferycznych lodowisko zostało oficjalnie otwarte pierwszego dnia zimy. Sytuacja poprawiła się od świąt Bożego Narodzenia, kiedy spadł wyczekiwany przez miłośników zimowych sportów śnieg. W minioną niedzielę zanotowano rekordową liczbę wejść.
To jest dwukrotnie więcej niż na przykład mieliśmy w dobre weekendy zeszłego roku, także jest naprawdę rewelacyjnie. Ilości to są sprzedane od początku otwarcia w tym roku, to tam jest kilkaset na poszczególne bilety, kilkaset łyżew wypożyczenia, kilkaset wejść na bilety normalne i na ulgowe.
Bilet normalny, który upoważnia do godzinnej jazdy, kosztuje 5 zł, ulgowy 3 zł, a wypożyczenie łyżew 5 zł. Wypożyczalnia została doposażona w nietypowe rozmiary. Od teraz można tu znaleźć zarówno bardzo małe, jak i duże łyżwy. Na terenie obiektu honorowana jest także kościerska karta dużej rodziny, która zapewnia 50% zniżkę rodzinom z przynajmniej trójką dzieci.
I za 5 zł ktoś, kto ma kościerską kartę dużej rodziny, już może jeździć przez godzinę z wypożyczonymi łyżwami w ręku, także, a bardziej na nogach, także wszystko dostaje się za 5 zł i to już jest chyba dobra oferta.
Biały Orlik czynny jest codziennie od 10 do 20:30. Godziny wejść oraz szczegółowe informacje na temat korzystania z obiektu można znaleźć na stronie internetowej Kościerskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.